I'd like to ask you about the Sutta AN 883 that we looked at the other day, called the Mulaka Sutta, the rooted, which was discussed today.
Chciałbym zapytać Cię o sutę AN 883, którą omawialiśmy ostatnio, a dziś dyskutowaliśmy na jej temat, czyli o Mulaka Sutę, ukorzenienie.
Things that, I mean, in other words, yesterday, because these are the questions from yesterday. Things are all the visible and invisible things in this world.
Innymi słowy wczoraj, bo te pytania są z wczorajszego dnia. Wszystko, co widoczne i niewidoczne, co istnieje na tym świecie.
And the freedom is what is beyond that.
Czy wolność to coś więcej, co sięga dalej?
Is freedom eternity and eternal?
Czy wolność jest wiecznością? Czy trwa wiecznie? Czy jest także świadomością, a może czymś więcej?
Is it also awareness or something more?
Może wolność to pustka, a czy pustka jest wiecznością?
Maybe emptiness. And is emptiness, is it eternity?
Z góry dziękuję.
Thank you in advance. Lack of boundaries is freedom. Okay.
Nieograniczoność jako wolność?
Wow, okay.
Dobrze, od czego tu zacząć?
<laughs> So how are we going to start with this?
Więc wszystko, co istnieje?
So all things, yeah.
Tak. Pamiętajcie, że Dhamma dotyczy doświadczenia.
Remember that the Dhamma is about experience, it's about our world, because suffering is found in your world.
Dotyczy naszego świata, ponieważ cierpienie znajduje się w twoim świecie. Tak, twój indywidualny świat. To właśnie tam pojawia się cierpienie.
Yeah, your individual world, that's where suffering is found. Suffering is not found outside.
Cierpienie nie znajduje się na zewnątrz. Mówiąc o świecie, mamy na myśli własne przeżycia.
When we talk about the world, we mean our experiences. So my world is everything I experience.
Więc mój świat składa się ze wszystkiego, co mi się przytrafia.
Your world, each one of you, is everything you experience.
Twój świat oraz świat każdej i każdego z was składa się ze wszystkiego, czego doświadczacie.
That is all we can ever know anyway, so we call that the world.
Jest zbiorem wszystkiego, co możemy kiedykolwiek poznać, w jakikolwiek sposób, a więc to nazywamy światem.
So the sum total of your experiences, that is what is meant by the world in this particular case.
A suma wszystkich twoich przeżyć stanowi to, co w tym konkretnym przypadku rozumie się pod pojęciem świata.
Yeah? Everything you experience, sound, thought, taste, everything. Not just visible and invisible, but everything.
Wszystko, co odbierasz, dźwięk, myśl, smak, wszystko, nie tylko to, co widoczne, niewidoczne, ale wszystko.
And so freedom then in the sutta is,
Wolność zatem opisana jest w tej sutcie jako rdzeń wszystkich rzeczy.
it is described as the core of things. And remember the point I was trying to say that at the core of things, there is nothing.
Pamiętajcie o tym. Staram się wyrazić ideę, że korzeniem wszystkiego jest nicość.
Things are empty, yeah, at the core.
Wszystko jest puste w swojej istocie, zatem ta pustka jest wolnością.
And so it is that emptiness which is the freedom.
Rzeczy nie mają rdzenia, a ponieważ go nie mają, szukając go znajdziesz pustkę.
Things don't have a core, and because they don't have a core, you go to what you find is emptiness, and that is where you find freedom in emptiness.
To właśnie tam odnajdziesz wolność oraz pustkę. To swoista dhamma.
And this is kind of the Dhamma. So it's kind of the ending of all things, the cessation of all things is emptiness.
Jest to w pewnym sensie ostateczne domknięcie, całkowite ustanie. To jest pustka. Czy ta pustka jest wieczna? Cóż, kiedy stajesz się arahantem, to jest ona bezkresna, pozostaje na zawsze.
Is that emptiness eternal? Well, if you become an arahant, then it's eternal. It goes on forever, yeah?
Tak, najwyższe szczęście to pustka, która jest wieczna.
Highest happiness is emptiness, is eternal.